Hej, hej, widzowie, z tej strony ja, Tamala, i witam wszystkich serdecznie w pierwszym odcinku Smoczej Katastrofy, gdzie będziemy się starać zebrać po jednym z rodzajów smoków, jakie występują w tej grze, no w tym modzie, z jak tutaj smoka. Dzisiaj ze mną jest Atena, jak zwykle. No.
Witam oczywiście wszystkich też obiecana seria Minecraft na modach ze smokami. I nie tylko.
Wszyscy musimy poznać mordercę. To jest morderca Mewy Janusza.
Oh.
Już się trochę rozwinęłyśmy.
No i mamy też dużo z Alex Mobs.
To mnie trochę przeraża, ale dobra, jak ktoś ma robakofobię, łączymy się w bólu.
Naszym celem, jak już mówiłam, jest zdobyć po jednej z każdej rasy smoków. Jest ich około czterdzieści. Ja najbardziej bym chciała nocną furię i
Sentinela, bardzo lubię Sentinela.
Ej, masz tutaj ten drugi twój do teleportu.
O, oh my gosh, let's go. No właśnie, mamy tu też dużo modów, takich jak teleporty. Mamy matching na Discordzie i tam mamy smoki dzieci Szczerbatka i Białej Furii,
ja jestem Raf-, Rafrunerem, Rafrunerem, coś chyba dobrze, jeśli źle to nie. Atena jest pancerem i jeszcze Lilix.
która do nas dojdzie, będzie Dartem. I naszym celem jest je zdobyć. A trzecim celem naszym jest znaleźć wyspę i zrobić z niej wioskę.
Dokładnie.
Powiedz jeszcze, jakie ty byś ta, chciała cele zrobić. O innych modach.
Nie wiem na razie, bo nie wiem, co tu będzie, bo ja grałam już na modach z nią, ale tutaj podobno są jeszcze jakieś inne rzeczy.
Z nią. Z nią. Nie wiem, ja się chyba obrażę. Wiesz co?
Ej, coś tam jest, no, wioska.
Ja bym... Czekaj, bo ja jestem głodna. <laughs> Dobra, Snow Village. Proszę bardzo. Nie wiem, czy dobrze napisałam, nie znam się na angielskim.
O, też sobie musiałam zaliczyć to.
<clears throat>
Ej, ale masz te rzeczy.
No, też muszę się... Mogę ci dać budki.
O.
Znaczy główkę. Bo główka jest minus do szybkości, a budki są <laughs> plus do szybkości. Jakby co, ja się nad nią nie znęcam.
Wcale nie.
Ej, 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 bo sobie jeszcze coś pomyśl, pomyślę. Dwa smoki, o mój Boże, ściągaj, ściągaj zbroję.
Dwa smoki.
Nie. Tu są śmiertniki, mamy pierwszego pierwsze śmiertniki, proszę bardzo. One są akurat milutkie. No, no a właśnie, wracając, na przykład ym, białą furię, y, niektóre oswajasz potkami. Białą furię oswajasz pod odpowiedzialności, nocną furię potką noktowizji. Masz, masz jedzenie? Masz jedzenie?
Mam.
A, a dobra, bo ja chciałam się dowiedzieć, czy masz, żeby ci nie dać. Żeby nie było, że jestem taka wredna.
I to kiedyś to było takie fajne, że śnieżki trochę raniły. E, uwaga, tam się rozłożyło truchło smoka.
No. E, jak jest truchło, to pewnie będzie jakiś...
Prawdziwy smok.
A skąd wiesz, że się dopiero co rozłożyło?
No bo widziałam, jak dopiero co padał.
Widziałaś? O Jezu, ale się spóźniłyśmy.
Mamy jakiś inny biom! Wreszcie! Wreszcie, wreszcie, wreszcie.
Ale syreny, syreny, syreny!
Ja żyję, ja żyję, ja przeżyłam.
Ja umrę. Ja umrę.
A ty na... Zabuduj się, zabuduj się szybko.
Ała, jakaś ściana. Co teraz? Ty...
Musisz w jakąś ścianę wejść, żeby cię przestaną wzywać.
Ona mnie bije przez ścianę. Dobra, nie, już nie. I co teraz? Co mam zrobić? Nie no!
O wow, a ja jestem bardzo mądrym człowiekiem.
No ale ja też się zamurowałam. To przez ścianę mnie zabiła.
O Jezu, ona jest pode mną.
Co za syrena?
O mój Boże, słyszałam smoka.
Już na samym starcie wielkie problemy.
Nie wiem, co słyszałam, ale to nie był smok na pewno. Bo dźwięków z Minecrafta brak.
Ja cię chyba widzę, bo widzę jakąś białą kropkę na tym. A nie, to żółta. Nieważne. Jestem daltonistą? Kto wie?
Niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat byłoby prościej, jakbym nie był daltonistą.
Znajdziesz mój nick, dasz radę. Czy ja się utrudniam właśnie? Co się stało?
Wpadłam w dziurę.
Nie zapomnę, jak zabiłaś moją mewę Janusza. Morderca.
Nie jestem mordercą. Znalazłam cię.
To się wkop, to się wkop do mnie.
W końcu, Boże.
Lecimy dalej, co ty robisz? Czemu ty drewno zbierasz?
Drzewo kopię. Przecież nic nie mam.
Siema, siema.
O Boże! Co pamiętam?
<laughs> Czekajcie chwilę, krótkie Z W.
Ja myślałam, że to w Minecrafcie, ja miałam takie co?
Ej, ja też... Ja na początku myślałam, że to ty, a potem jak się ty nie odzywałaś, to myślałam, że to w Minecrafcie.
No, no i uciekamy, uciekamy, uciekamy. Lilaks, zatłukę. Zatłukę kiedyś Lilaks.
Też.
A fajnie będzie trzecią osobą, prawda?
Tak, szkoda, że Brania nie może.
O mój Boże, o mój Boże, śmietniczek. Oczywiście nie mam jak go... O Jezu, śliczny.
Um, jakby creeper za tobą.
O, Żyję. O, Jezu, to jest...
Co jest? Co to robi?
Wilkołak? Ja nie mam pojęcia, co to jest.
Wilkołak?
No nie, przecież nie instalowałam modów z wilkołakami.
Uwaga, creeper.
Musi być wampir, ale...
Jestem!
Dobra, to, to, ja, ja, no, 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 to już nie było takie straszne.
Dobra, y, jakie mody?
A, to jest łowca z Minecrafta, tam, dobra.
To jest łowca.
Chodź, chodź tu.
Witam, jestem Sweet. Y, czasami będą mnie nazywać Liliana. No i jestem trochę tak później, no bo byłam na zbiórce harcerskiej. Oczywiście chciałam wcześniej dołączyć, no ale nie dałam po prostu rady, no a mieliśmy, mieliśmy jeszcze rzeczy in, inauguracyjne. No, życie po prostu dołączyłam później. Eee, nie jest aż tak najgorzej, zaraz pewnie wstanie.
Teraz dwa.
No ej!
Mówiłam nie pozabijać się.
Ty!
Ej, a czy ja cię kiedykolwiek słuchałam?
Ty. Ty.
Przepraszam. Czy ja cię kiedykolwiek słuchałam? Przepraszam bardzo.
No właśnie nie.
<laughs>
A, ty masz jedzenie? Jedzenia.
Ja już nie mam jedzenia, skończyło mi się.
Brawo.
Ej, Atena, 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 Atena.
To.
W ogóle się nie bijmy, bo my mamy tu...
No widzisz, karma. To jest właśnie, moi drodzy widzowie, karma.
<laughs> Uwielbiam to, uwielbiam.
Ale za to mam pełne H P. A, ale za to mam pełne H P, moi drodzy.
To już byłoby na tyle w tym odcinku. Ja Was zapraszam na oglądanie drugiej perspektywy u Tamali. Ze mną była dzisiaj właśnie Tamala oraz później Sois. Adios, do widzenia. Mam nadzieję, że umiliłam Wam dzień i do zobaczenia.
They told me that raindrops are bringing you back here to me. Now I know.